Cześć, siemanko, jestem Tymek, no i gramy dzisiaj sobie y, w grę Drakensang Online na serwerze Green Mag, tak, na Green Mag dodam sobie nową postać. To co, nie wiem, tak sobie damy. I tak myślę, żeby sobie wziąć rycerza. Hmm. Jak to wygląda? To wygląda fajnie nawet. Czy z czego, że zawsze byłem wysoki, to to sobie stworzę. No nie zawsze, ale jestem dość wysoki. Skype. Nie jest źle, mam sporo F P S-ów nawet. No, gra chodzi bardzo płynnie. Mhm. Przejdziemy sobie właśnie ten samouczek. O, to pozwólcie, że zauważę. Mag jest o wiele silniejszy. Zauważę. Tak, po mordzie walić. To jest proste, bardzo proste, super proste, hej. No i teraz musimy zgarnąć. No ale za to mag ma o wiele mniej wytrzymałości. No to jest też racja. Bo tak, gdybym tak walczył magiem, no to by mnie od razu zabili, nie? Mm. Ale co wam mogę powiedzieć o tej grze, bo pewnie większość osób o tej grze nie słyszała. To jest gra bardzo fajna. Jest to gra, nie wiem są jakiego gatunku, trudno mi jest określić, ale jest to bardzo ciekawa gra. Tutaj trzeba... Tutaj ma taką, nie ma zbytnio fabuły, ale można się wczuć szybko. Oczywiście link do rejestracji będzie, tak? Słyszałem, że można grać poprzez wtyczkę w internecie, <clears throat> ale ja gram poprzez klienta, którego pobrałem sobie chyba z Softonika, nie wiem, nie pamiętam. Ale <clears throat> że mam straszny kaszel. Yy, teraz musimy i dojdziemy do miasta, które nazywa się Greenford. I to, tutaj teraz nabijemy kolejnego skilla poprzez łojenie ich.
Smoku. Tutaj grzmocimy. Ale jest to coś w stylu hack and slasha. O, i teraz mamy druzgoczący cios. Tak, to jest nowy skill. I teraz popłyniemy, popłyniemy, polecimy balonem. Balonem się nie pływa. Tutaj, słuchajcie, muszę sobie pewną... No i zniknąłem. O dobra, już jestem. Muszę sobie będę konfigurację ustawić. Na przykład, ja nie chcę mieć czatu. Punkt biegłości nowy. Tak, tak, to to wszystko wiem. Przyjmuję, a jak? Hmm, dobra. Idziemy sobie teraz. Co jeszcze miałem? Hmm, mapę, tak. Zawsze sobie mapę tutaj ustawiam. Bez tej mapy praktycznie nie potrafię grać, bo tutaj mam wszystko pokazane. To jest tutaj, trzeba tam coś pogadać. No to zaraz to załatwimy. I ogólnie to wygląda tak, że nie będę cały czas, nie będę robił cięć, takich super cięć i w ogóle. Znaczy się, a co ja gadam? Ja nie będę nagrywał tak, że pod koniec odcinku się tak żegnam. Po prostu nagrywam wszystko, a tutaj, tak jednym ciągiem. Większość nag- będę nagrywał jednym ciągiem, a potem będę to ciął. Jak się nauczę, bo wiecie, ja jestem początkujący, to jest mój pierwszy odcinek, no i tak to wygląda. I tutaj... Nie, tego nie biorę na razie. I tutaj to chyba miał takie... Mm, nie, to nie było to. To zielarka miała dla mnie fajną misję. No tak, przepraszam, zaciąłem się. To jest rybak Fitz, no tak. Aha, on nie ma dla mnie na razie misji, może później ma. To się dowiemy. O, to jest mapa świata, wielka. Atlantyda, nam powiem, dużo jest tu tych miast. Hmm. Wybierzemy się potem na jakieś większe wędrówki i w ogóle. Ale zielarka, Tansy. Wow, dalej nie ma dla mnie żadnej misji. Ale... Kiepsko. Chociaż... Nie, to... To był ten sam gościu, tak.
To on miał. Ale dobra, to potem sobie zrobimy. No i myślę, że taki pierwszy początkowy odcinek to tyle wystarczy. Sobie jeszcze zobaczę, co tutaj jest w inwentarzu. Miecz treningowy, miecz początkującego. Może... O, ten jest większy, tak! Musi być większa. Dobra.